Siemka, witam wszystkich. To jest pierwszy odcinek, bo nie wiem, co mam nagrać. Mam kilka gier, ale w pudełku mam więcej, ale na komputerze mam kilka, a nie wiem, z których mam nagrać let's playa, więc widzimy się za chwilę. Pierwsza gierka to Dead Hymns 3. Kolejna gierka to File Life. Nie wiem, jak to się czyta, File of Life. Counter Strike, czyli CS 1.6. Metin 2 niestety PL, no ale no jakiegoś priwa ściągnę może. No, nie wiem jakiego. Worms Totalna Rozwałka. Symulator Farmy 2011. Symulator Demolki, Custom Story Prototype, Minecraft, GTA San Andreas, Samp, Sniper Elite i Need for Speed World. Mam nadzieję, że pomożecie mi, co mam wybrać do Zagrajmy Wy. Piszcie komentarze z nazwą gry, którą mam kręcić. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie. Papa, buźki.